Wykonamy parę zadań ze skali. Zadanie pierwsze. Podaj skalę przekształcenia. Popatrzmy sobie. Mamy rysunek, który jest wykonany na niebiesko. Tak? Ten rysunek to prostokąt. Podane są jego wymiary tego prostokąta i powstał rysunek zielony. Ten rysunek ma skalę napisaną 1 do 1, co oznacza, że to jest rzeczywisty wymiar. Teraz ten, co się z nim stało? Otóż on, widać, że on był taki, tak? A co się z nim stało? Został pomniejszony. Pamiętamy, że skala pomniejszenia to zawsze stosujemy 1 do czegoś, 1 do jakiejś cyferki, czyli zapiszę sobie 1 do, na razie nie wiem do ilu. Co się stało z trójką? 3 zostało podzielone przez 3, żeby dostać 1, prawda? Czyli prawdopodobnie skala przekształcenia to 1 do 3. 3 dzielone na 3 to 1. Sprawdźmy jeszcze z szóstką. Jeśli 6 podzielę na 3 i też dostanę ten wymiar, to znaczy, że skala przekształcenia to 1 do 3. Sprawdźmy. 6 dzielone na 3 daje mi 2. Zgadza się? Czyli przekształcono ten rysunek w skali 1 do 3, czyli podzielono wymiar 1 i drugi wymiar podzielono przez 3. 6 dzielone na 3 to 2. Tu można sobie nawet napisać, tak, że 6 podzieliliśmy na 3 i zostało nam 2, a tutaj było 3, czyli drugi wymiar to było 3 podzielone na 3 i dało nam 1. No i zgadzają się wymiary, znaczy, że skala, której szukamy, to 1 do 3. Weźmy kolejny rysunek. Mamy mały okrąg, powstał duży okrąg. Co się w takim razie stało? Ten był w skali 1 do 1, czyli to jest wymiar rzeczywisty. I co się teraz wydarzyło? Jedynka zmieniła się na czwórkę. Jak? No pomnożyła się przez 4, prawda? A więc po pierwsze skala powiększająca, czyli na pewno będzie coś do jednego, czyli mogę zapisać w ten sposób. Jak to wygląda? No wygląda to tak, że jedynka powiększyła się 4 razy, a więc to jest skala powiększająca czterokrotnie, czyli 4 do 1. Podpunkt C. Co się stało z wymiarem 2,5? Popatrzcie, tu się coś zmieniło, tu jest na górze, tu jest na dole. Dopiszmy po prostu wymiary. Tutaj jest też 5 cm, bo to kwadrat. Tu też jest 5 cm, tak? Tu jest 2,5 i tu jest 2,5. Popatrzmy, 2,5 zmieniło się na 5. Co się zrobiło? Z mniejszego powstał większy, czyli na pewno skalę mamy coś do jednego. Powiększyło się ile razy? 2,5 cm na 5 powiększyło się 2 razy, a więc ta skala to 2 do 1. Przejdźmy do kolejnego polecenia.
Wykonaj polecenia. Narysuj powyższą figurę w skali 1 do 2. Co to znaczy w skali 1 do 2? Pomniejsz. Jeżeli czytacie 1 do 2, pomniejsz dwa razy. Pomniejsz, czyli weź wymiar każdej z tych figur i pomniejsz dwukrotnie. Tu nie będzie to takie łatwe, bo mamy nierówno z kratkami, popatrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No czyli musimy tę figurę tu narysować pół tej długości i ten odcinek też pół tej długości, czyli raz, dwa, po kolei policzymy wszystkie te odcinki tutaj ile mają i narysujemy połowę tej długości, tak? I za każdym razem musimy tak wykonać, jeśli jest skala 1 do 2, czyli skala pomniejszająca dwukrotnie, tak? No to rysujemy prostokąt, tak? W pomniejszeniu. No to spróbujmy go narysować w tym pomniejszeniu, tak? Rysujemy i proszę bardzo. Czyli tak, połowa tych kratek to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli musi mieć 2,5 kratki tu. Tak, 2,5 kratki. Poprawimy. Raz, dwa, 2,5, tak? 2,5 i tu połowę tych, czyli musi mieć, o tak chyba. Musimy to policzyć i sprawdzić, czy pasuje. Czyli tak, tu ma 8 cm, tak? Czyli musi mieć 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu pasuje. I tutaj miał raz, dwa i pół. Ciężko jest to podzielić, to podzielimy kratkami. Mamy 5 kratek, 5 kratek na połowę to 2,5 kratki, czyli pasuje. Powinno być dobrze. Zaraz to sprawdzimy, tak? No, wygląda na to, że jest podzielony dobrze. Jaka to była skala? To była skala 1 do 2, czyli podzieliliśmy wymiar dwukrotnie. Można sobie dopisać te wymiary, czyli jeśli nasz wymiar miał 8 cm, tak? Czyli dokładnie mówiąc, to miał 16 kratek, to tu 16 kratek, tak? To tu musi mieć 8 kratek, a jeśli tu miał 5 kratek, zmniejszymy tutaj wielkość, 5 kratek, tak, tu ma 5, to tutaj musi mieć 2,5 kratki, tak, i tak ma. Dobrze, weźmy następną figurę, zajmiemy się następną figurą. Następną figurą jest kolejny prostokąt i mamy narysować go tym razem w skali 2 do 1. Co oznacza skala 2 do 1? Skala 2 do 1 mówi powiększmy dwa razy. Dwa razy powiększmy tę figurę. Jeśli ona ma 2, 4, 6 kratek, to my musimy zrobić to na więcej, prawda? Czyli my musimy zrobić to Na ile kratek? Jeśli dwa razy większa ma być, na kratek 12, tak? Jeśli miała 6, czyli mamy 6 i tu jeszcze raz 6. Dobra. I teraz mamy jedną kratkę, a mamy powiększyć dwa razy, czyli musimy dostać dwie kratki, tak? Tu troszeczkę nam się rozjechało, ale już powinno być dobrze. Oczywiście po takim narysowaniu najlepiej sprawdzić, czy nigdzie się nie pomyliliśmy. Czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Pasuje. Jedna kratka, dwie, czyli żeśmy zrobili to prawidłowo. Teraz możemy wykonać zapis sobie, żeby nam pomogło to. To był 1, 2, 3 cm dla sprawdzenia. Jeśli to było 3 cm, to dwukrotnie większy, bo mamy powiększyć, to znaczyłoby, że ma być 6 cm. Jeśli to było pół centymetra, czyli 5 mm, tak, to było pół centymetra, czyli 5, no to tutaj musi być 10 mm, czyli tak na dobrą sprawę 1 cm, tak? Czyli to ma być równe 1 cm. Jeśli tak jest, to znaczy, że się wszystko zgadza i wszystko jest dobrze zrobione. To weźmy w takim razie podpunkt C. W podpunkcie C mamy sytuację taką, że mamy narysować figurę w skali 1 do 5. No to dobrze by było policzyć sobie albo centymetry, albo kratki, bo to nie ma różnicy, czy policzycie tak, czy tak. Mamy kratek 5, ja policzę na kratkach, dobra? Czyli 5 kratek. Tu też, bo to jest kwadrat, 5 kratek. Co mam zrobić? Pomniejszyć. Pomniejszyć pięciokrotnie. To jeśli ja mam 5 kratek, podzielić na 5, to co dostanę? No to na pewno dostanę 1. Tak? Dostanę 1. No to jeśli dostanę 1, to w takiej sytuacji z tej strony też dostanę 1, tak? Czyli dostanę taki o kwadracik. O, taki. Tak? Tu dostałam taki kwadracik 1 na 1. Troszeczkę go przesunęłam w tą i w tą stronę, ale to nie ma różnicy, bo widać, że powstał faktycznie 1 na 1, tak? To jest pomniejszenie, ale wszystkie te rzeczy trzeba oczywiście wszystkie sprawdzić. Sprawdźcie zawsze, czy wszystko pasuje, tak? Czyli wróćmy do tego, co miało być 1 do 2. Pomniejszyć, pomniejszyliśmy. 2 do 1, co mieliśmy zrobić? Powiększyć dwukrotnie. 1 do 5, co mieliśmy zrobić? Pomniejszyć pięciokrotnie. Jeśli to się wszystko zgadza, to znaczy, że zadanie zostało prawidłowo wykonane. Dziękuję bardzo.